Polski sektor energetyczny koniecznie musi nadążyć z modernizacją sieci technologiczną, ale również w kwestiach cyfryzacji, digitalizacji. Wszelkich procesów prowadzonych w zakresie zabezpieczenia niezawodnie w sposób efektywny podaży, jak i popytu energii elektrycznej. Co to konkretnie oznacza? To oznacza wdrażanie smart meteringu, smart gridu, rozwiązań, które pozwolą na gromadzenie biliardów rekordów danych codziennie i budowanie rozwiązań, które będą służyć obsłudze procesów biznesowych w oparciu o sztuczną inteligencję.